Przeglądając konstrukcje używane na świecie, zarówno wozy konstrukcyjnie zupełnie nowe, jak i służące już jakiś czas, zauważyć należy zdecydowaną dominację konstrukcji, które można zakwalifikować jako czołgi trzeciej generacji zachodniej. W pewnych częściach świata widać również mocną pozycję wozów konstrukcyjnie bazujących na rozwiązaniach radzieckich. Czołgi T siedemdziesiąt dwa, T osiemdziesiąt oraz ich pochodne. Zdecydowanym liderem we wdrażaniu nowych konstrukcji pancernych jest Azja. Za najnowocześniejszy czołg świata przyjęło się uważać południowo-koreańską konstrukcję K dwa. Jest to typowy czołg trzeciej generacji zachodniej o masie pięćdziesięciu pięciu ton, wyróżnia go jedynie posiadanie trzyosobowej załogi. Ładowniczy zastąpiony został automatem ładującym. Wóz jest kompilacją doświadczeń koreańskich z produkcji czołgu K jeden oraz technologii importowanych z krajów takich jak U S A, Niemcy, silnik M T U Armata Rheinmetall L pięćdziesiąt pięć, Francja, automat ładujący z czołgu Leclerc, czy Rosja. Korea jest użytkownikiem czołgów T osiemdziesiąt U. Równie ciekawą konstrukcją jest japoński czołg typ dziesięć. Zachować się ma masą obniżoną do zaledwie czterdziestu czterech ton. Ponadto konstrukcję można uznać za klasyczną, ze stu dwudziestomilimetrową gładkolufową armatą, najprawdopodobniej rozwinięciem licencyjnej Rheinmetall L czterdzieści cztery oraz trzyosobową załogą. Czołg ujawniony został w lutym dwa tysiące ósmego roku i nie wszedł jeszcze do produkcji seryjnej. Niska masa czołgu jest efektem specyficznego ukształtowania geograficznego Japonii i będzie jedynie uzupełnieniem bardziej klasycznego typu dziewięćdziesiąt o masie ponad pięćdziesięciu ton. Kolejną konstrukcją jest chińsko-pakistański Al-Chilat. Ostatnio jego wariant oferowany był Peru jako M B T dwa tysiące. Czołg jest kombinacją doświadczeń pakistańskich z eksploatacji czołgu T osiemdziesiąt U D, Al-Chilat wyposażony jest w ten sam ukraiński silnik sześć T D, chińskich doświadczeń z konstrukcją czołgów, dla których punktem wyjścia często było kopiowanie rozwiązań radzieckich, oraz zachodnich technologii. W rozwoju czołgu wykorzystywano elementy produkcji między innymi francuskiej, niemieckiej czy brytyjskiej. Jest to klasyczna konstrukcja uzbrojona w stu dwudziestopęciomilimetrową armatę gładkolufową, rozwinięcie radzieckiej dwa A czterdzieści sześć z trzyosobową załogą i masą bojową czterdziestu siedmiu ton. Co ciekawe, czołg ten jest chińskim hitem eksportowym, ale nie jest rozwijany na użytek wewnętrzny, gdzie najnowszym czołgiem dla wojsk chińskich jest typ dziewięćdziesiąt dziewięć. Znów klasyczna konstrukcja z trzyosobową załogą i masą sięgającą w zależności od wersji nawet do pięćdziesięciu ośmiu ton.
Kolejnym azjatyckim państwem, które rozwija projekt własnego czołgu, są Indie z czołgiem Arjun. Jest to konstrukcja wyposażona w gwintowaną armatę sto dwadzieścia milimetrów, jak i zespół napędowy oparty o silnik M T U o masie bojowej dochodzącej do pięćdziesięciu ośmiu ton. Nieliczne Arjuny będą uzupełnieniem floty zmodernizowanych czołgów T siedemdziesiąt dwa A I A oraz nowych T dziewięćdziesiąt Bhishma. Europa i Ameryka Północna są o wiele bardziej konserwatywne i eksploatują konstrukcje opracowane w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Po zakończeniu zimnej wojny zrezygnowano z opracowania nowych konstrukcji, jednak starsze są cały czas rozwijane i modernizowane. Najnowsze ich wersje śmiało można porównać z nowymi konstrukcjami. Część krajów opracowała własne czołgi. Wszystkie te konstrukcje są zbliżone z masą około pięćdziesięciu ton, armatą kalibru sto dwadzieścia milimetrów i trzy lub czteroosobową załogą. I tak, Włochy opracowały czołg C jeden Ariete, Francja A M X pięćdziesiąt sześć Leclerc, wyeksportowany także do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Wielka Brytania F V czterdzieści trzydzieści cztery Challenger dwa, wyeksportowany także do Omanu, zaś jego wcześniejsza wersja Challenger jeden do Jordanii. U S A czołg M jeden Abrams, wyeksportowany również do Egiptu, Kuwejtu, Arabii Saudyjskiej, a ostatnio również Australii i Iraku. Najpopularniejszą konstrukcją czołgu podstawowego pozostaje niemiecki czołg Leopard dwa. Wóz ten wyeksportowany został do krajów takich jak Austria, Chile, Dania, Finlandia, Grecja, Hiszpania, Holandia, Kanada, Norwegia, Polska, Portugalia, Singapur, Szwecja, Szwajcaria oraz Turcja. Warto zaznaczyć, że wiele podzespołów Leoparda, jak sto dwudziestomilimetrowa gładkolufowa armata Rheinmetall, L czterdzieści cztery ze starszych wersji lub L pięćdziesiąt pięć z nowszych, czy silnik produkcji M T U wykorzystane zostały w konstrukcji wielu innych czołgów. Bardzo duży udział w rynku pancernym, zarówno maszyn nowych, jak i używanych, mają czołgi konstrukcyjnie wywodzące się z czołgów radzieckich. Modernizowane wozy T siedemdziesiąt dwa, nowe rosyjskie T dziewięćdziesiąt, ukraińskie T osiemdziesiąt cztery czy czołgi chińskie. Do tej grupy zaliczyć można również wybrany przez Malezję polski P T dziewięćdziesiąt jeden M. Zdecydowana większość obecnie eksploatowanych czołgów posiada klasyczny układ konstrukcyjny z załogową wieżą, wyposażona jest w sto dwudziestomilimetrową armatę gładkolufową na amunicję scaloną, opracowaną przez Rheinmetall lub jej pochodną, bądź też sto dwudziestopięciomilimetrową armatę gładkolufową na amunicję rozdzielnego ładowania dwa A czterdzieści sześć lub jej rozwinięcie. Masa zazwyczaj waha się od czterdziestu kilku do pięćdziesięciu kilku ton. Załoga stanowi trzy lub cztery osoby. Czy nikt nie używa czołgów lekkich?
Jedyną używaną w większych ilościach koncepcyjnie zbliżoną do nowego planowanego polskiego wozu konstrukcją jest skonstruowany dla Argentyny przez przemysł niemiecki czołg T A M. Stanowi on połączenie podwozia B W P Marder z wieżą konstrukcyjnie przypominającą stosowaną na czołgu Leopard jeden. Jednak nawet ta konstrukcja z nazwy T A M, czyli Tanque Argentino Mediano, czołg argentyński średni, klasyfikowana jest jako czołg średni, nie lekki. Stworzenie systemu wozów opartych na jednolitej platformie nie jest niczym nowym. Większość bojowych wozów piechoty opracowanych przez ostatnie trzydzieści lat posiadało pozbawione ciężkiego uzbrojenia wersje służące jako wozy dowodzenia, pomocy technicznej, ewakuacji medycznej i inne. Niczym nowym nie jest również pomysł na wykorzystanie uniwersalnej platformy również dla czołgu. Przykładem, kiedy czołg i wóz bojowy są w wysokim stopniu zunifikowane ze sobą, mogą być izraelski czołg Merkawa Mark cztery oraz transporter opancerzony Namer. Jednak z całą pewnością nie ma tu mowy o wozach lekkich. Sytuacja jest odwrotna. Transporter skonstruowany został na bazie podwozia czołgu. Co ciekawe, bardzo zbliżony do Namera kierunek obrali Amerykanie w ramach programu G C V. Następca wozów bojowych Bradley ma być ciężki wóz o masie od czterdziestu jeden do sześćdziesięciu czterech ton, zabierający aż dziewięcioosobowy desant. Najbardziej klasyczną konstrukcją, którą można porównać z polskim czołgiem lekkim, jest austriacko-hiszpański B W P Ascot. Tworzony jako efekt międzynarodowej współpracy, wóz stał się bazą dla całej rodziny pojazdów, w tym lekkiego czołgu z armatą sto pięć milimetrów oznaczonego L T sto pięć. Producent oferuje trzy różne warianty wież, w tym wieżę bezzałogową stosowaną na K T O Stryker M G S. W ostatnim czasie rozwinięcie tego wozu wygrało z rozwiązaniem opartym na C V dziewięćdziesiąt rywalizację w brytyjskim programie F R E S S V. Brytyjczycy kupią wóz w czterech wersjach, między innymi bojowego wozu rozpoznawczego. piętnaście egzemplarzy Ascot L T sto pięć używanych jest przez tajlandzką piechotę morską. Podobną propozycją jest B W P C V dziewięćdziesiąt oraz jego wariant wyposażony w wieżę ze stu dwudziestomilimetrową gładkolufową armatą Ruag C T G Compact Tank Gun. W Polsce konstrukcja ta promowana była przez zakład Bumar Łabędy. Pomimo że C V dziewięćdziesiąt w wersji bojowego wozu piechoty sprzedany został w ilości ponad tysiąca stu egzemplarzy do krajów takich jak Dania, Finlandia, Holandia, Norwegia, Szwajcaria i Szwecja, co ciekawe, w każdym z tych krajów jest on uzupełnieniem czołgu podstawowego Leopard dwa, producent nie znalazł jeszcze nabywców na wersję z armatą sto dwadzieścia milimetrów. Przykładem przesunięcia się w stronę coraz cięższych wozów może być nowy niemiecki bojowy wóz piechoty Puma. Zbudowany w typowym dla B W P układzie kompaktowy wóz, zabierający trzyosobową załogę oraz sześciu żołnierzy desantu, ma posiadać masę bojową aż czterdziestu trzech ton.
Ciekawym rozwiązaniem jest tutaj zastosowanie modułowego opancerzenia, które łatwo może zostać zdjęte z wozu w celu ułatwienia transportu lotniczego lub morskiego lub też wymiany. Standardowa masa bojowa B W P może zostać obniżona do trzydziestu jeden i pół tony. Obecnie przemysł niemiecki rozważa skonstruowanie na bazie Pumy wozu podobnego do C V dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia T, jednak nie jest do końca jasne, czy na pewno taki wóz powstanie. Jeśli faktycznie powstanie czołgowa Puma, będzie to konstrukcja dedykowana misjom stabilizacyjnym i nie zastąpi, a co najwyżej uzupełni najnowsze warianty Leoparda dwa, jak niedawno zademonstrowany Leopard dwa A siedem. Masa wozu wraz z pełnym opancerzeniem dorównuje lżejszym klasycznym czołgom podstawowym, jak choćby japoński typ dziesięć. Choć plany Sztabu Generalnego dotyczące przyszłych struktur nie są informacją jawną, możliwe są do przeprowadzenia pewne szacunki. Wojska lądowe posiadają obecnie dwanaście brygad tak zwanych ogólnowojskowych, zgrupowanych w czterech dywizjach. Dwie z nich są obecnie w trakcie przezbrajania w kołowe transportery opancerzone Rosomak. Prawdopodobnie w miarę zwiększania się liczby wozów dołączy do nich trzecia brygada. Zwrócić uwagę należy również na nietypowy charakter jednostek takich jak dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich czy siódma Brygada Obrony Wybrzeża. Oczywistym wnioskiem wydaje się, że jednostki te, pomimo że używają obecnie B W P jeden, nie będą przezbrajane w nowy, najprawdopodobniej cięższy i niepływający wzór B W P. Istotny dla rozważań jest również fakt, że jednostki wyposażone w nowy sprzęt zazwyczaj poddawane są reorganizacji. W skład dwunastej Brygady Zmechanizowanej ze Szczecina włączona została szósta Brygada Kawalerii Pancernej ze Stargardu Szczecińskiego. Nie jest to sytuacja odosobniona. Typowe jest obserwowanie podobnych ruchów w innych jednostkach. Należy spodziewać się, że siły pancerne i zmechanizowane wyposażone w ciężkie wozy zredukowane zostaną do nie więcej niż trzech czterech brygad, być może uzupełnionych kilkoma rezerwowymi jednostkami niższej gotowości wyposażonymi w obecne typy uzbrojenia. W założeniu polski czołg lekki ma być jednym z wariantów przyszłościowej uniwersalnej platformy gąsienicowej, na bazie której powstać ma cała rodzina wozów. Obecnie trwa proces kompletowania demonstratora. Jego korpus zespawany z czeskich blach pancernych wykonany został przez A M Z Kutno. Ciekawe jest, że mający być rewolucją technologiczną wóz wykonany jest głównie z elementów spółki. Łożysko wieży pochodzi prosto z T siedemdziesiąt dwa, zaś elementy takie jak siedzisko i właz kierowcy, nawiasem zupełnie niepasujący do konstrukcji B W P, siedzenia desantu czy reflektory pochodzą z Rosomaka. Demonstracyjny wóz wyposażony będzie w wiele standardowych w polskich siłach zbrojnych systemów, jak system łączności Fonet z W B Electronics, system ostrzegający S S P jeden Obra trzy z P C O, system gaśniczy Stop Fire z W S K P Z L Warszawa dwa. P C O dostarczy również przyrząd obserwacyjny kierowcy P N K B. Napęd platformy zapewniać ma diesel osiem V sto dziewięćdziesiąt dziewięć T E dwadzieścia produkcji niemieckiego M T U.
Nie sprecyzowano, czy chodzi o starszą wersję o mocy pięćset trzydzieści kilowatów, czy nowszą o mocy sześćset kilowatów. Silnik ten stanowi napęd niemieckiego K T O Boxer, a także austriacko-hiszpańskiego B W P Ascot. Co ciekawe, najnowszy niemiecki B W P Puma używa silnika dziesięć V osiemset dziewięćdziesiąt dwa o mocy osiemset kilowatów. Przy masie wozu w konfiguracji bojowej szacowanej na około trzydzieści pięć ton oraz zakładając korzystniejszy wariant, iż wóz będzie napędzany silnikiem w wersji o mocy sześćset kilowatów, współczynnik mocy do masy wynosić powinien siedemnaście przecinek jeden kilowata na tonę lub dwadzieścia trzy konie mechaniczne na tonę. Podkreślić należy, że zarówno konstrukcja podwozia, jak i moc silnika powinny zapewniać zapas nośności, który mógłby być wykorzystany w przyszłości w celu instalacji dodatkowego opancerzenia. Jest to podejście szeroko stosowane na świecie. Dla porównania współczynnik mocy do masy czołgu Leopard dwa A cztery wynosi dwadzieścia kilowatów na tonę, dwadzieścia siedem przecinek trzy konia mechanicznego na tonę. Skąd zatem brać ma się zastępująca pancerz lepsza mobilność lekkiego czołgu? Podstawowym uzbrojeniem czołgu ma być sto dwudziestomilimetrowa gładkolufowa armata Compact Tank Gun firmy Ruag, umieszczona w wieży o dość ciekawej konstrukcji. Podobny układ zastosowany został w jordańskiej wieży Falcon, a także w amerykańskich czy rosyjskich prototypach jak Obiekt sto dziewięćdziesiąt pięć. Jaka jest sensowność przesuwania przedziału załogowego do kadłuba w momencie, gdy poziom ochrony oferowany przez ten kadłub jest nikły w porównaniu do czołgów podstawowych? Oprócz uzbrojenia podstawowego na wieży znajduje się zdalnie sterowany moduł uzbrojenia z karabinem przeciwlotniczym oraz system aktywnej samoobrony. Na demonstratorze będzie to makieta ukraińskiego systemu Nóż. Ten ostatni jest kolejną kontrowersyjną decyzją. O ile stosowanie takiego systemu do poprawy ochrony wozów jest uznawane, to idea całkowitego zastąpienia pancerza systemem aktywnym jest pomysłem co najmniej ryzykownym. Pamiętać należy o ograniczeniach tego typu systemów, o ile wykazują one dużą skuteczność w zwalczaniu przeciwpancernych pocisków kierowanych czy granatów przeciwpancernych, ale już niekoniecznie gdy pojazd zostaje ostrzelany salwą kilku pocisków granatów, to skuteczność tego typu systemów w zwalczaniu pocisków podkalibrowych wciąż nie jest potwierdzona. Dodatkowym ograniczeniem jest bezpieczeństwo stosowania systemów w przypadku, kiedy w pobliżu wozu bojowego przebywa spieszony desant. Odchodząc od dyskusji nad słusznością założeń, pamiętać należy, że droga od prototypu do w pełni działającego systemu bojowego jest długa, trudna i kosztowna. Wóz bojowy nie jest jedynie sumą elementów użytych do jego konstrukcji. Przed integratorem systemów staje wiele problemów. Najlepszym przykładem jest czołg P T dziewięćdziesiąt jeden M w wariancie malezyjskim. Pomimo że jest on zaledwie rozwinięciem znanej od lat platformy, integracja wielu zagranicznych elementów przysporzyła trudności, które były na tyle poważne, że doprowadziły do opóźnień w dostawach, a te zaś do konieczności zapłat kar umownych, czyniących operacje sprzedaży czołgów do Malezji nieopłacalną. Jak wobec tych faktów traktować można zapewnienia o błyskawicznym powstaniu nowej platformy bojowej? Ile czasu i pieniędzy zajmie jej dopracowanie i czy w ogóle zostanie dopracowana? Armie najbogatszych krajów świata jak U S A, program G C V, czy Wielka Brytania, F R E S S V, zamierzają oprzeć swoje przyszłe platformy bojowe na rozwiązaniach sprawdzonych. Przykładów udanego wprowadzenia wozu produkowanego na licencji nie trzeba szukać daleko. Jest nim K T O Rosomak.
Pierwsza wątpliwość, jaka przychodzi na myśl, to czy Polska w ogóle potrzebuje lekkiego czołgu, jeśli tak, w jakich ilościach? Czy całkowicie powinien zastąpić on czołgi podstawowe? Odpowiedź, jaka przychodzi na myśl, to oczywiście nie. Polska ze strategicznego punktu widzenia to duży, płaski teren, idealny wręcz do starć pancernych. Praktycznie nie istnieją u nas tereny górzyste, podmokłe, porośnięte dżunglą lub inne niesprzyjające działaniu typowych ciężkich czołgów. Wytłumaczeniem posiadania lekkiego czołgu mogą być misje zagraniczne, takie jak ta w Afganistanie. Działanie w takich sytuacjach jest w dużym stopniu uzależnione od warunków, z jakimi przyjdzie spotkać się wysłanymi na misję oddziałom. Podkreślić należy, że kontyngenty duński i kanadyjski używają obecnie w Afganistanie czołgi Leopard dwa. Tak więc wysłanie i używanie w tak niesprzyjającym terenie jak Afganistan czołgów podstawowych jest możliwe i stosowane. Zaś kosztowne opracowanie nowej konstrukcji lekkiego czołgu tylko w tym celu nie ma uzasadnienia operacyjnego, jak i ekonomicznego. Znacznie lepszym rozwiązaniem dla wsparcia sił działających w Afganistanie wydaje się skonstruowanie rozwiązania kołowego na bazie K T O Rosomak. Może to być wóz wyposażony w armatę czołgową. Patria prezentowała demonstrator takiego pojazdu na bazie M V, pierwowzoru Rosomaka, lub armatomoździerz mogący razić przeciwnika również ogniem pośrednim. Na rynku dostępnych jest co najmniej kilka rozwiązań. Interesujący jest fakt, iż mniej więcej w tym samym czasie, w którym Obrum rozpoczął przygotowania do konstrukcji własnego lekkiego czołgu, zakład Bumar Łabędy podpisał umowę z B A Systems na promowanie podobnego szwedzkiego wozu C V dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia T. Dowodzi to, iż pomysł na lekki czołg nie wziął się w polskim przemyśle z powietrza, a najprawdopodobniej zainspirowany został przez M O N i lub Sztab Generalny. Zupełnie nieżyciowe podejście, oderwane od realnej sytuacji polskich sił zbrojnych, widoczne było już podczas przetargu na kołowy transporter opancerzony, kiedy postawiono wymóg transportu nowego K T O przez samolot C sto trzydzieści. Wymaganie to było kalką wymagań amerykańskich wobec K T O Stryker. Nawet w amerykańskich realiach posiadania ogromnej floty transportowej ostatecznie wycofano się z tego wymogu. Absurd i nieżyciowość tego wymagania szczególnie widoczne są w Polsce, która nie posiadała i wciąż nie posiada samolotów mogących przenosić transportery. Nieliczne polskie C sto trzydzieści ze względu na wiek i zużycie posiadają ograniczenia maksymalnej zabieranej masy ładunku. Obecne wymagania dla lekkiego czołgu uniwersalnej platformy wydają się być co najmniej inspirowane projektami wozów opracowanych w U S A dla systemu F C S Future Combat Systems. Dokładnie w taki sam sposób jak program K T O Rosomak inspirowany był amerykańskimi wozami Stryker. Należy jednak poinformować zapatrzonych w U S A, że koncepcja F C S upadła, a większość programu została skasowana w dwa tysiące dziewiątym roku. Podstawowe pojazdy projektowane w ramach F C S zastąpione zostały programem G C V, Ground Combat Vehicle, I tak nowym B W P stanie się G C V Infantry Fighting Vehicle, podczas gdy podstawowym czołgiem pozostanie M jeden Abrams. Dopuszcza się możliwość opracowania następcy w dalszej perspektywie, jednak wszelkie ewentualne decyzje w tej materii odsunięte zostaną na później. Sprawą pokazującą oderwanie od rzeczywistości jest nieprzejęcie drugiej partii czołgów Leopard dwa, które było już w bardzo zaawansowanym stadium przygotowań. Między innymi wyselekcjonowane zostały już konkretne egzemplarze wozów, które przejąć miała Polska. Wozy kosztować miały wielokrotnie mniej od kołowych transporterów opancerzonych Rosomak. Rosomak bojowy w wersji afgańskiej to koszt około dwunastu milionów złotych, czyli około cztery przecinek dwa miliona dolarów. Oczywiście w dłuższej perspektywie wozy wymagać będą modernizacji, jednak nawet w połączeniu z modernizacją, już obecnie polski przemysł w porozumieniu z producentem oferuje pakiet modernizacji posiadanych wozów. Leopardy dwa będą rozwiązaniem tańszym, oferującym większe możliwości oraz obarczonym mniejszym ryzykiem. Wprowadzenie czołgów Leopard dwa dla dwóch kolejnych batalionów pozwoliłoby przesunąć czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden do jednostek niższej gotowości oraz całkowicie wycofać czołgi T siedemdziesiąt dwa. Koronnym argumentem za przejęciem Leopardów powinien być brak środków na fabrycznie nowe, dużo bardziej kosztowne w zakupie czołgi. Do dwa tysiące osiemnastego budżet wojsk lądowych finansować będzie projekty K T O Rosomak, P P K Spike oraz, miejmy nadzieję, armata haubicy Krab, program Regina. Po tym okresie środki przeznaczone być powinny na szereg innych, równie pilnych programów. Nowe podwozie gąsienicowe, podstawa dla B W P i wozów specjalistycznych oraz modernizacja czołgów, które stałyby się podstawą sił pancernych. Byłaby tylko jednym z wielu programów obok równie pilnych potrzeb obejmujących obronę przeciwlotniczą, systemy artyleryjskie, wymianę floty śmigłowców czy tragiczną sytuację w marynarce wojennej. Istotne jest skupienie się na projektach oferujących najlepszą relację koszt-efekt oraz obarczonych jak najmniejszym ryzykiem. Trudną decyzją jest, czy nowy wóz powinien opierać się na licencji zagranicznego wozu, jak to miało miejsce w przypadku Rosomaka, czy też być kompilacją krajowych i zagranicznych technologii zintegrowanych przez podmiot krajowy. Oba rozwiązania mają swoje wady i zalety. W pierwszym przypadku wyjątkowo zachęcająco wygląda oferta B A Systems oparta o rozwijaną rodzinę wozów C V dziewięćdziesiąt. Biorąc pod uwagę światowe trendy, nowy B W P powinien posiadać możliwość zabrania do ośmiu osób desantu oraz trzyosobowej załogi. Są to typowe wielkości. Jak dowodzą doświadczenia bojowe, zmniejszenie desantu do zaledwie sześciu żołnierzy negatywnie odbija się na wartości bojowej całej drużyny. Wóz powinien cechować się wysokim poziomem ochrony, zdecydowanie wyższym niż w przypadku K T O Rosomak, oraz wysoką mobilnością. Masa wozu bez dodatkowego opancerzenia powinna wynosić około trzydziestu ton, lecz zespół napędowy i zawieszenie powinno być przystosowane do zwiększenia masy wozu ponad czterdzieści ton poprzez instalację dodatkowego modułowego opancerzenia.
Sam wóz od początku powinien być przystosowany do instalacji ciężkiego opancerzenia dodatkowego. Odpowiednie punkty mocowania przystosowania elementów takich jak oświetlenie wozu, anteny, system doprowadzający powietrze i odprowadzający spaliny z silnika. Uzbrojenie w postaci armaty automatycznej oraz sprzężonego karabinu maszynowego oraz przeciwpancernego pocisku kierowanego, o którego integrację należy zadbać odpowiednio wcześnie, by uniknąć powtórzenia błędu z programu Rosomak, znajdować się powinno w załogowej dwuosobowej wieży. W celu obniżenia masy i sylwetki powinna być to wieża niskoprofilowa, tylko nieznacznie wystająca ponad obrys kadłuba, co pozwoli obniżyć masę, co prawda nie tak drastycznie jak w przypadku wieży bezzałogowej, jednak bez rezygnowania z przewag tradycyjnej wieży załogowej. Jako bojowy wóz piechoty, wóz powinien cechować się większą niż K T O siłą ognia, czyli optymalnie uzbrojeniem większego kalibru. Popularne rozwiązania to trzydziestoopięciomilimetrowa armata Bushmaster trzy lub czterdziestomilimetrowa armata C T I na amunicję teleskopową. Zwłaszcza to drugie rozwiązanie jest wyjątkowo interesujące, gdyż pozwala na zwiększenie kalibru głównego uzbrojenia bez potrzeby zmniejszania zapasu amunicji. Wojska brytyjskie planują jej użycie zarówno w procesie modernizacji B W P M C V osiemdziesiąt Warrior, jak i jako uzbrojenie nowych wozów F R E S S V. Wybór przyszłych platform bojowych dla Wojska Polskiego powinien być poparty zarówno znajomością światowych trendów w tej dziedzinie, jak i lokalnej specyfiki taktycznej, w jakiej przyszłoby tym wozom działać. Założenia polskiego czołgu lekkiego zdają się ignorować oba te czynniki, uwzględniając jedynie interes wybranych podmiotów polskiego przemysłu obronnego.